Cześć. Sezon startowy już się zaczął, pierwsze zawody za nami, więc najwyższy czas, żeby przygotować zestawienie, setup na najbliższe zawody, w których startuję i pokazać Wam, jak wystąpię w Pomorskiej pięćsetce, co zabieram ze sobą, jak się przygotowuję, jak przygotowuję sprzęt i jakie mam założenia. Od dwóch sezonów jeżdżę na Rondo C F dwa. Bardzo lubię ten rower, więc tu się nic nie zmienia. Jeśli chodzi o napęd, to prawie standardowo. czterdzieści zębów z przodu, napęd jeden na jedenaście, kaseta jedenaście czterdzieści, oryginalnie była dziesięć czterdzieści dwa. System bezdętkowy, opony Zipp Tangente, czy jakkolwiek się to czyta, czterdzieści milimetrów. No i to, co najważniejsze, to sakwy. Wiele osób, wielu z Was pyta mnie, czy jadę na lekko, czy zabieram ze sobą rzeczy do spania. Otóż założenie na Pomorską pięćsetkę jest takie, że nie mam zamiaru spać. Zresztą jak ktoś mnie zna, to wie, że nie biorę ze sobą rzeczy do spania. Z tego powodu też mam zamiar zamknąć się w trzydziestu kilku godzinach. Optymalnie byłoby trzydzieści, natomiast no nie wiem, czy mi się to uda. Nie wiem, czy jestem aż tak dobrze wytrenowany. Stworzyliśmy pewną grupę, która będzie mierzyć się z dystansem w trzydzieści godzin. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak pokazała poprzednia edycja, założenia założeniami, a trasa ma swoje niespodzianki i to jest piękne w tym sporcie. Do rzeczy. To jest dokładnie ten setup, który mam, z którym mam zamiar wystartować.
I zacznijmy od najważniejszej torby, czyli torby w ramie. Do niedawna używałem Topeaka Midloadera. Bardzo go lubiłem, to jest bardzo dobry stosunek ceny do jakości, natomiast ja, co za tym idzie, no właśnie, zepsuły się dwa zamki z jednej i z drugiej strony, dlatego też przerzuciłem się w tej chwili na Apidurę. Nie pamiętam, jaki to jest model, natomiast mieści się idealnie w ramie, to jest rama M. I tutaj mam ze sobą takie rzeczy techniczne, czyli na przykład zestaw narzędzi i po kolei. Ważna sprawa, łyżki. Z ostatnich doświadczeń z systemem bezdętkowym zestaw naprawczy do opon, który przydaje się do kołkowania, chyba tak to się nazywa, opon. A oto akcesoria, które zabiorę ze sobą, kilka takich mm, wtyczek, nie wiem jak to nazwać,
Kabanosy.
kabanosy, kabanosków do łatania, do kołkowania opony. Razem to działa idealnie, miałem okazję już używać. Na wszelki wypadek szwajcarski scyzoryk, chociażby do otwierania piwa. E, oczywiście pompka, kilka trytek. Trytki przydają się, one nic nie ważą, a przydają się, mogą uratować naprawdę kilka spraw. Mała, ale wydajna pompka z nawiniętą taśmą izolacyjną. Taśma izolacyjna też może na coś się przydać. E, jeśli chodzi o pompowanie, to polecam taki mały gadżet. On kosztuje kilka złotych i pozwala na przejście z, ze standardu, który używamy, czyli Presta na Schrader, czyli ten wentyl samochodowy. Dzięki temu na stacji paliw możecie użyć sprężarki, żeby dopompować ciśnienie do koła, jeśli nie jesteście w stanie zrobić tego w terenie. Szmatka, widać, że używana. To do łańcucha, a co za tym idzie, powinna tu być tubka. O, jest właśnie. Smaru do łańcucha, może duża, ale jest w połowie pełna, więc dużo nie waży. Zawsze przydaje się na trasie przy kilkuset kilometrach.
Oczywiście multitool, czyli zestaw narzędzi. Podstawowy, nie zbyt ciężki, ale co ważne, z rozkuwaczem do łańcucha i w tym zestawie oczywiście są też spinki do łańcucha. To mi się już ze dwa razy przydało, więc bez tego się nie ruszam. Oby się nie przydało tym razem. I taki mały gadżet, który też nic nie waży, a może przydać się, kiedy opona nie wytrzyma spotkania z kamieniem czy inną przeszkodą. Otóż jest tutaj igła i nitka do szycia skóry, nawinięta na kawałek drewienka, żeby było bezpiecznie. To na szczęście mi się nie przydało, ale na wszelki wypadek nie zajmuje miejsca, więc mam ze sobą. Jeśli chodzi o tę sakwę, to drugim elementem to są akcesoria elektroniczne. I tutaj mamy prostą rzecz, czyli wtyczka dwieście dwadzieścia na U S B z zestawem kabelków oraz rzecz, która przy jeździe w nocy bez spania jest nieodzowna, akumulatorki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt do lampki. O tym za chwilę opowiem Wam o lampce, jaką używam, kiedy dojdziemy do tego miejsca. Kosmetyczka. Jak widzicie, trzymam wszystko w torebkach strunowych. To się dobrze sprawdza w czasie jazdy. Łatwy dostęp i nie zajmuje dużo miejsca, można to ładnie skompresować. Hmm. Oprócz tego, że mam gdzieś odrobinę papieru, zawsze mam ze sobą chusteczki nawilżane. W razie awarii tylnej części ciała sudokrem, wazelina. Tutaj są różne zdania na temat sudokremu, więc stosujcie to, co uznajecie za pomocne. Często pierwszego dnia przekonuję się, że warto posmarować, użyć emulsji do opalania z filtrem. W tej chwili, pomimo tego, że liczba dni słonecznych nie jest zbyt duża, mam na sobie budowlano-kolarską opaleniznę, więc warto to używać. I jako że e, ja używam soczewki, zdarzyło mi się kiedyś, nie na gravelu, ale na innych zawodach, żeby wiało mi soczewkę z oczu. Na wszelki wypadek mam ze sobą zapasowe soczewki. Druga ważna e, torba, którą używam, to jest ta torba na ramię, Top Tank. Dlaczego ważna? Tutaj prawie nic nie ma. Otóż tu jest chusta, Pomorska pięćset tematycznie, jako że to jest setup na Pomorską pięćset. W dzisiejszych czasach używam jej często jako maseczki, kiedy wchodzę na przykład na stację. I w tym miejscu jest też cały czas telefon. Mam do niego łatwy dostęp, ja robię sporo zdjęć po drodze, więc bardzo lubię ten dostęp, kiedy mogę po prostu jedną ręką odsunąć zamek, wyjąć telefon, sfotografować coś i jechać dalej.
Także no, czasem wkładam tutaj też jakieś rzeczy do jedzenia czy śmieci, kiedy zjem na przykład batona czy żel. Chociaż o żelach opowiem Wam za chwilę, za dużo ich nie używam. Skoro jesteśmy przy kierownicy, lampka. Naprzód to jest Noise, Mactronic Noise X T R model czwarty. Ona jest bardzo fajna, ponieważ daje około pięciuset lumenów w najmocniejszym trybie. Ja jeżdżę na tym trzysta kilkadziesiąt, to mi w zupełności wystarcza. I wtedy taki akumulatorek osiemnaście sześćset pięćdziesiąt wystarcza na około pięć sześć godzin pracy. Fajną rzeczą jest to, że kiedy się wyczerpię lub kiedy włączę na mocniejszy tryb i działa to krócej, mogę po prostu wyjąć stary akumulatorek zużyty, włożyć nowy, a żeby mi się nie myliły, który jest zużyty, a który nie, numeruję je i wtedy mam po kolei od jeden, dwa do trzy, ponieważ stosuję trzy akumulatorki, to mi zazwyczaj wystarcza. Kiedy jadę dłuższą podróż, jak Wisła, czy w tym roku Wschód tysiąc czterysta, Wschód dwa tysiące dwudziesty pierwszy, e, będę ładował jeden z akumulatorków w czasie jazdy, więc zawsze będę miał pełny zestaw naładowany. Jeśli chodzi o nawigację, e, to Wahoo Element Bolt. Używam jej od dwóch lat, jestem bardzo zadowolony. Prosty, nieskomplikowany, proste, nieskomplikowane urządzenie, które raz mnie tylko zawiodło, tylko dlatego, że trasa była zbyt długa. Więc po podzieleniu trasy na około pięćset sześćset kilometrów spokojnie zapamiętuję całą drogę. I zaznaczę tutaj, że nie chodzi o to, że ona nie łyka, że Wahoo nie łyka, nie przyjmuje pliku, który ma tysiąc dwieście kilometrów. Po prostu przy zapisie tej trasy, kiedy faktycznie się nią jedzie, ilość informacji jest pewnie za duża na pamięć wewnętrzną i wtedy trzeba zakończyć te, ten przejazd wcześniej niż na mecie i rozpocząć kolejny etap. Z przodu króluje kierowniczka od Jackpacka. Bardzo fajna torba na kierownicę, w której w zależności od sytuacji na Pomorską będę trzymał takie rzeczy jak czołówka, która ma akumulatorek ładowany na U S B, ale można też do niej włożyć zwykłe bateryjki, małe paluszki, trzy. Akumulatorek trzymam oddzielnie, żeby przypadkowo nie włączyła mi się lampka w czasie jazdy i nie rozładowała się niepotrzebnie przed momentem, kiedy będę ją potrzebować. Tutaj przechowuję też zapasowe bateryjki do GoPro. W woreczku, jako że kierowniczka jest przemakalna, ale jest obejście tego, czyli Taki pokrowiec, który jednocześnie chroni przed deszczem i sprawia, że jesteście bardziej widoczni na drodze, kiedy pada. Tutaj mam też rękawki. Nie będę raczej brał ze sobą nogawek, chyba że prognozy będą bardzo niekorzystne. I wiatrówka. Z tyłu, zaraz o tym opowiem, mam z kolei kurtkę przeciwdeszczową. Tutaj widzicie też taki przydatny gadżet, czyli mała kłódka. Ona nie ochroni przed kradzieżą, jeśli zostawiacie rower w garażu czy w piwnicy. Natomiast jak najbardziej ochroni, żeby ktoś dla jaj nie zabrał Wam roweru spod sklepu na przykład. Być może na Pomorską nie będę tego brał, skoro mam zamiar jechać, a na Orlenie będziemy się zatrzymywać pewnie jednocześnie kilkunastu, kilkudziesięciu zawodników, więc wątpię, żeby ktoś chciał komuś ukraść rower. Karmnik od Jackpacka. Nawet nie pamiętam, jak nazywa się formalnie. Ja nazywam go karmnikiem, ponieważ ta sakiewka służy mi do przechowywania orzechów, daktyli czy suszonych owoców, być może żeli i batonów, aczkolwiek już jak jesteśmy przy tym temacie, jedyne żele, które od czasu do czasu używam, to Spring. One są w pełni stworzone z owoców, tam nie ma jakichś sztucznych rzeczy. Nie mam takiej potrzeby, żeby co dwadzieścia minut, co pół godziny cały czas wciągać żel. Wystarczy, że przegryzę jabłko, banana czy suszone morele. Przy okazji, jeżeli jecie suszone morele, polecam takie, które są brązowe, a nie w kolorze złocistym, ponieważ te, które wyglądają jak prawdziwe morele, zachowują kolor przez dodanie jakiegoś związku z siarką przez producenta. Tutaj widzicie też uchwyt na GoPro. To nie jest typowy system GoPro, to jest mocowanie Topeaka. Ono jest wygodne i dosyć stabilne. Można włożyć GoPro. Nie pokażę teraz, bo Maciek właśnie filmuje. I z tego właśnie mocowania są te wszystkie ujęcia z kierownicy, które widzicie na filmikach na YouTubie czy na Facebooku. Chodźmy do tyłu. Jeśli chodzi o tę małą sakiewkę, zazwyczaj na dłuższe wyprawy mam tutaj Topeaka Backloadera sześciolitrowego, natomiast Pomorska, jako że to będzie szybki przelot, zakupiłem taką wodoodporną sakwę jakiejś marki Sahu. Nie znam jej, ale wygląda dosyć porządnie. Ma mocowanie na światełko. Notabene to jest światełko Proxa, które kosztowało czterdzieści złotych i mam dwie takie lampki w razie jakbym zgubił jedną. Wcześniej miałem Bontragera, Iona, Flare, tylną lampkę. Bardzo dobra, ale zgubiłem ją przy fabrycznym mocowaniu, przy oryginalnym mocowaniu po prostu mi wypadła, więc No więc mam teraz Proxa. I tutaj w tej sakiewce bardzo łatwo się otwiera. Mam dosłownie kilka rzeczy. Zwijana kurtka przeciwdeszczowa, trochę papieru na wypadek potrzeby i dętka, gdyby coś się stało z systemem bezdętkowym i potrzebowałbym dętki. I to wszystko. A jeszcze nie. E, mamy tutaj łatki na wypadek, gdyby coś stało się z dętką. Więc w pełni zabezpieczeni jesteśmy.
Jedziesz na B M C?
E, jadę na mleku, natomiast e, może zdarzyć się tak, że rozetnę oponę na tyle, że będę musiał ją zszyć i zadętkować. Pamiętajmy, że Pomorska pięćset, jak i inne zawody, które możecie znaleźć w kalendarzu na rezerwacie Przygody, odbywa się w standardzie e, samowystarczalności. Z-, oznacza to, że owszem, możecie korzystać z pomocy serwisu rowerowego, który jest otwarty i z którego mogą skorzystać wszyscy, natomiast no, nie możecie korzystać z pomocy rodziny, która dowiozłaby Wam e, dętkę zapasową, jeśli jej nie macie. Maciek, co Ty masz w ręku? A tak, faktycznie. E, jako alternatywę po Pomorskiej pięćsetce, ponieważ tu mam wszystko przetestowane, więc już nie będę zmieniał, ale po Pomorskiej pięćsetce e, przetestuję e, torbę na kierownicę, którą dostarczył nam nasz partner e, ultra adventure kropka p l, między innymi dy-, dystrybutor Sigra czy kawy Herreria. E, wygląda porządnie, podobno jest wodoodporna, zamek wygląda też szczelnie, więc bardzo chętnie przetestuję tę torbę. Ona jest nieco większa, ale węższa od Jackpacka, więc będę miał porównanie, o tym chętnie też opowiem w innym filmie. Bidony. Mam mocowanie na dwa bidony. Pod sakwą mieści się tutaj zero przecinek siedem litra, ponieważ obniżyłem koszyk o kilka centymetrów, tak żeby się łatwo mieścił i nie blokował z sakwą. Obniżyłem też koszyk za pomocą, jakbyś Maciek pokazał, za pomocą takiej przejściówki Topika. Kosztowała chyba dwadzieścia złotych. Bardzo fajna sprawa, aluminiowa, porządna przejściówka, która adapter, który pozwala obniżyć sakwę dokładnie tyle, ile trzeba, żeby mieściła się, obniżyć koszyk, żeby mieścił się bidon pod sakwą. Dzięki temu nie blokuje, sakwa nie blokuje bidonu i można łatwo wyjąć bidon w czasie jazdy i łatwo schować z powrotem. Niestety tylko połówka, już większy nie wejdzie. Na dłuższe wyprawy stosuję tutaj taki dodatkowy uchwyt i trzeci bidon, mieści się połówka, czyli w sumie mam prawie dwa litry picia. Zawsze można też spakować No, coś do kieszeni z tyłu, jeśli jest taka potrzeba. Mam tutaj też lampkę Knoga, natomiast ją używam na co dzień. Myślę, że na Pomorską zabiorę po prostu jedną lub dwie lampki Proxa. Knog świeci bardzo jasno. Natomiast jak zobaczycie tutaj, Prox radzi sobie też nieźle. I w razie zgubienia jej strata, strata jest mniejsza. Więc yy, daję radę, tak.
Na sygnale.
To jest cały mój zestaw na Pomorską pięćsetkę. Pamiętajcie proszę, zrobiliśmy tutaj bałagan. Jeżeli gdzieś tam się rozpakowujecie, jecie coś, żeby nie zostawić po sobie czegoś takiego, zaraz to posprzątam i mm, jako prawdziwi, prawdziwi bikepackingowcy stosujemy wszyscy zasadę leave no trace, nie zostawiamy po sobie śladów obecności, więc wszystko sprzątamy po sobie i nie zanieczyszczamy środowiska, w którym się poruszamy i które możemy podziwiać właśnie dzięki jeździe gravelowej na rowerze i starcie, dzięki starcie w różnych zawodach gravelowych. Tak jak wspominałem, lista wszystkich zawodów, które odbędą się w tym roku, z podziałem na dystanse, z podziałem na stopień trudności, z podziałem na rodzaj trasy, czy jest to trasa z punktu A do B, czy w pętli, znajduje się na rezerwacie Przygody. Zachęcam Was do śledzenia profilu na Facebooku. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania tego kanału, a równolegle z tym filmem ukazał się podcast, więc jeżeli jedziecie samochodem i nie możecie oglądać filmu, możecie posłuchać podcastu, w którym między innymi opowiadam o przygotowaniu na Pomorską pięćsetkę. Maciek, Ty pierwszy raz jedziesz w tym roku na Pomorskiej. Czy masz jakieś pytania?
Czy taka ilość rzeczy wystarczy dla osoby jadącej trzy dni?
Warto wtedy pomyśleć o czymś do spania. Można opierać się na dostępności do, do agroturystyki, ale wątpię, żeby ktoś jechał trzy dni. Znaczy owszem, no dwie noce masz na myśli, tak? Mhm. Są takie osoby jak najbardziej. E, to są osoby, które cenią sobie podziwianie natury i spokojne przemieszczanie się z sakwami ponad ściganie się. Jak najbardziej jest to super sprawa. Więc wtedy zrobiłbym taki rekonesans. O tym opowiadam w blogu i to jest opisane we wpisie, jak sprawnie spakować się na ultramaraton. Tam opisany jest taki research, checklista, lista kontrolna, którą trzeba sobie zrobić. Zalecam, żeby zrobić. I e, Zachęcam do tego, żeby zrobić wtedy taki rekonesans dotyczący właśnie agroturystyki, noclegów czy sklepów. Szczególnie kiedy jedzie się samotnie, to może być istotna sprawa. Pamiętajmy jednak o samowystarczalności, o tej regule, czyli oznacza to, że nie powinniśmy, nie możemy zgodnie z zasadami bukować sobie noclegu przed startem, należy to zrobić po starcie, dlatego warto mieć listę, chociażby numery telefonów, które można wykonać po starcie, żeby spokojnie zabukować sobie nocleg w dowolnym miejscu. Pamiętajcie też, że macie zaplanowany nocleg powiedzmy na trzysetnym kilometrze, a może się zdarzyć coś po drodze, co uniemożliwi Wam dotarcie na noc do tego miejsca, więc chociażby z tego powodu warto mieć jakiś backup. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące e, tego zestawu, czy jakieś sugestie, być może czegoś tu brakuje, albo czegoś jest według Was za dużo, e, zapraszam do kontaktu, do komentowania pod filmem, zapraszam na bloga lub do bezpośredniego kontaktu.